Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś przybliżymy Wam pewną markę, o którą często pytacie. Jest to marka UTV, czyli producent lamp LED, które znajdziecie w naszej ofercie. Także zaczynamy. Jak już znacie naszą ofertę, od jakiegoś czasu wprowadziliśmy do niej nowe lampy LED marki UTV i wiele osób pyta, co to za marka, więc postanowiliśmy nagrać film i trochę zobrazować Wam. UTV to firma produkująca oświetlenie LED o rosnącej pozycji na świecie z siedzibą Wielkiej Brytanii i Irlandii. UTV prężnie działa na rynku od 2013 roku i cały czas się rozwija. Lampy są starannie wykonane, aby spełnić najwyższe standardy profesjonalnej jakości. Wielkim plusem tej marki jest głównie wygląd. W ofercie znajdziecie lampy, które wyglądają tak jak oryginalne lampy, tylko mają zastosowaną technologię LED. Takie lampy już pokazywaliśmy na naszych wielu filmach, chociażby w ostatnim naszym filmie z 6230, gdzie był test oświetlenia, robiliśmy dla Was na polu w ciemnościach. Wtedy też napadła nas taka wielka burza śnieżna, ale bardzo fajnie ten film wyszedł. I tam lampy właśnie były marki UTV, czyli te, które znajdują się w masce, jak i te robocze w dachu. Tam mogliście zobaczyć, jak te lampy się sprawują w ciemnościach. Chociaż i tak film nie oddaje tego, co widać naprawdę na żywo, gdy zamontuje się te lampy na ciągniku. W swojej ofercie mają również takie lampy, które nie są odwzorowane jak oryginalne, ale swoim designem przyciągają. I tak jak tutaj widzicie, 6020, 6030, oczywiście te lampy też znajdziecie w naszej ofercie, lampy UTV LEDowe. I tutaj mamy 6030 Premium, jak i 7030 Premium, oczywiście cały komplet LED. Te lampy marki UTV, jak i wszystkie w naszej ofercie, nie wywołują żadnych zakłóceń, czy to na radiu, czy na innych maszynach, które podpinacie. Wybierając te lampy do swojej maszyny, nie musicie się martwić, że nie będzie coś pasować. Nie ma żadnych problemów z montażem. Części potrzebne do montażu zawsze są w zestawie i idealnie pasują pod daną maszynę. A między innymi, tak jak tutaj mamy 640R, oczywiście te lampy soczewkowe, które tutaj widzicie, też są marki UTV w zamienniku. One występują też w wersji LEDowej, jak i te do góry montowane w masce. Oczywiście te lampy robocze również są LEDowe. Gdybyście chcieli poznać tą markę bliżej, obejrzyjcie sobie na naszej stronie, to wpisując hasło UTV wyskoczą Wam wszystkie te produkty. No i pod tym filmem macie również link, który przekieruje Was do tych właśnie lamp. Te lampy od dłuższego czasu już są w naszej ofercie, a nasi klienci pokochali ich nowoczesny design i niezawodność. Oczywiście wszystkie te produkty które są na naszej stronie, wcześniej były przetestowane przez nas, przez naszych klientów i dopiero wprowadzaliśmy je do oferty. I cały czas staramy się poszerzać tą ofertę o te lampy właśnie w masce, które głównie używane są do jazdy po drogach, choć nie jest to łatwe. No jak wiadomo, ciężko taki produkt dobrać do danej maszyny, ale wszystkie lampy posiadają niezbędny atest, żeby poruszać się drogami publicznymi, także tutaj w 100% można te lampy zamontować. To już powtarzamy praktycznie w każdym filmie, że śmiało można te lampy montować. Gdybyście czegoś nie byli pewni i chcielibyście dobrać sobie lampy do swojego modelu, to tutaj wyświetla Wam się numer. Poniżej macie kod rabatowy, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!